Ewangelia Mateusza, rozdział 16 i wersety 24 do 26. Wtedy Jezus rzekł do uczniów swoich: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Bo kto by chciał życie swoje zachować, utraci je. A kto by utracił życie swoje dla mnie, odnajdzie je. Albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Tym razem sięgamy po fragment Ewangelii, który dość boleśnie weryfikuje nasze wyobrażenia o tym, czy jesteśmy uczniami Jezusa, czy też jedynie wierzymy w to, że nimi jesteśmy. Przyjrzyjmy się słowom Jezusa Chrystusa. On mówi do swoich uczniów: jeśli ktoś chce pójść za mną. Pierwsza bardzo ważna informacja, jaką otrzymujemy, jest informacją o tym, że Jezus warunkuje pójście za Nim. A więc człowiek, który chce pójść za Jezusem, musi jednak podjąć pewnego rodzaju decyzję. Dalej Jezus powiada, że taki człowiek musi się zaprzeć samego siebie, musi wziąć swój krzyż i go naśladować. No to takie proste. Ale przyjrzyjmy się uważnie. Jeśli chcesz za mną pójść, warunek: zaprzyj się samego siebie. Jak to zrobić? Jak człowiek może zaprzeć się samego siebie? Odpowiedź jest prosta. Nie może. Nie może. Jak więc możemy rozumieć słowa Jezusa? Jezus mówi do swoich uczniów. Tu jest klucz do zrozumienia. Mówi do ludzi, którzy już z Nim chodzą. On ich wcześniej powołał. On wcześniej objawił im siebie. Objawił im Ojca. Oni poznali prawdę. Minął jakiś czas. 16 rozdział Ewangelii Mateusza, no to jest mniej więcej 55% czasu, który Jezus spędził na tej ziemi. Oczywiście, jeśli bierzemy pod uwagę, że w jakiś sposób Ewangelia zachowuje chronologię. No to dotyczy trzech Ewangelii na pewno synoptycznych, ale Ewangelii Jana już trochę w mniejszym stopniu. A więc jakiś czas już są z Jezusem. Można powiedzieć, że zostali powołani do uczniostwa w Jezusie Chrystusie. Sam nie możesz zostać uczniem Jezusa, musisz być powołany. Jezus to już uczynił. Jezus objawił im, kim jest. Oni mogli to nawet obejrzeć własnymi oczami, zobaczyć Jego chwałę. Słuchali mnóstwa Jego kazań. Byli w najlepszej uczelni biblijnej, jaka kiedykolwiek istniała na tej ziemi. I po jakimś czasie, może to było półtora roku, może trochę więcej, Jezus ich zebrał i mówi im teraz: słuchajcie, wiecie, kim jestem. Wiecie, co robię, wiecie, co mówię. Objawiłem wam Ojca, wiecie, kim jest Bóg. I teraz uważnie słuchajcie. Jeśli chcecie mnie naśladować, to musicie się zaprzeć siebie, zaprzeć do swojego dotychczasowego życia. A więc przyszedł taki moment, kiedy Jezus mówi: musicie zerwać ze swoim starym życiem. Absolutnie i całkowicie. No, przyznajmy, że wezwanie Jezusa stawiało na nogi. To nie były żarty. A pamiętajmy, że wśród uczniów Jezusa już doszło do sporego przesiewu. Możemy przeczytać na przykład Ewangelii Jana o tym, jak sporo, sporo uczniów odeszło od Niego, kiedy wyłożył im, czym się mają karmić. Można więc powiedzieć, że Jezus ma ostatnią dwunastkę, chociaż pewnie było tych uczniów więcej. Ale to była taka eksponowana dwunastka. I co? Czy również tych chce stracić? Ponieważ wymaganie, które postawił, jest, można powiedzieć, granicznym. Jeśli chcesz pójść dalej za mną, to już nie możesz wrócić do starego życia. To już koniec. Decyduj. Ale to nie tylko to. Weź na siebie swój krzyż. Weź na siebie swój krzyż. Krzyż w Ewangeliach jest wyrazem posłuszeństwa Ojcu. A więc Jezus mówi: od tego dnia oczekuję od was całkowitego posłuszeństwa.
Jeżeli godzicie się na te warunki, to chodźcie za mną. Niejako na osłodę Jezus mówi tak. Słuchajcie, przyjaciele, jeśli chcecie swoje życie zachować takie, jakie macie, to i tak je utracicie. I to było dla nich zrozumiałe, ponieważ oni byli świadomi tego, że przyjdzie czas śmierci. Ale jeśli to swoje życie będziecie w stanie dla mnie stracić, no to odnajdziecie prawdziwe życie. To brzmi niezwykle interesująco, niezwykle ciekawie. Można powiedzieć, że to postawienie sprawy na ostrzu noża ma również pewien pociągający argument, niezwykły. Odnajdziesz życie. Co ci pomoże, jeżeli nawet cały świat pozyskasz, a na swojej duszy poniesiesz szkodę? Co ci to pomoże? Co dasz za swoją duszę? Ale musimy sobie uświadomić, że to nie są pytania dla ludzi niewierzących, ponieważ oni często nie są nawet w stanie prawidłowo czy nieprawidłowo, nie są w stanie odpowiedzieć na takie pytanie. To są dla nich pytania, na które nie są kompletnie przygotowani. To tak jakby dziecku w trzeciej klasie szkoły podstawowej ktoś zadał z matematyki zadanie różniczkowania. No, można zadać, ale człowiek nie jest przygotowany. Nie wie, o co chodzi w ogóle. Dlatego zwróćmy uwagę, Jezus mówi do swoich uczniów, to nie jest rozmowa z przypadkowymi ludźmi. To jest rozmowa z uczniami, Jego uczniami. I teraz pytanie do nas, którzy słuchamy Bożego Słowa. Jak to jest z nami? Zapewne przynajmniej większość ludzi, którzy słucha tego krótkiego kazania, chodzi z Bogiem dłużej. Dłużej mam na myśli rok i więcej. No i jest pytanie, które warto sobie postawić. Czy jesteś uczniem Jezusa? Jeśli odpowiesz, że tak, no to zgodnie z tym, czego przed chwilą dowiedzieliśmy się, nie ma już twojego starego życia, czyli nie ma tych twoich starych kumpli, starych koleżanek, nie ma starych przyzwyczajeń, nie ma starego sposobu myślenia, Nie ma żadnych zwyczajów, które przejęliśmy ze swojego poprzedniego życia. No możemy ciągnąć tę litanię, ale na pewno wszyscy rozumiemy, o co chodzi. Jeśli odpowiemy sobie na to pytanie, tak, nie ma, czasami mnie ciągnie, czasami coś się przydarzy, ale to nie jest treść mojego życia. No, ciało czasami próbuje upomnieć się o swoje pseudoprawa, ale ja nad tym panuję. Nawet jeżeli mi się uda upaść, podnoszę się i idę nadal za moim Zbawicielem. To jest w porządku. Mogę powiedzieć, że w ten sposób dajesz świadectwo, że jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, o ile, uwaga, o ile masz na sobie swój własny krzyż. O ile jesteś posłuszny Jezusowi Chrystusowi, a przez Jezusa Ojcu. Czy tak jest? Czy jesteś posłuszny Słowu Bożemu? Uczeń Jezusa to jest ktoś, kto się uczy. Z czego się uczy? Co jest jego podręcznikiem? Jest jeden, jedyny podręcznik ucznia Chrystusowego, to jest Słowo Boże. W jaki sposób się uczymy? Uczymy się czytając, zastanawiając się, przyjmując to do swojego życia i wykonując to Słowo. No tak to ma wyglądać. No nie można inaczej, bo się inaczej nie da. W przeciwnym wypadku nie jesteśmy uczniami, tylko jesteśmy takimi niby uczniami, co to przychodzą na lekcje, a tylko jak jest możliwość, to wieją, jak to dawniej się nazywało, idą na laby. Nie wiem, jak to się dzisiaj nazywa. Ale taki człowiek nigdy niczego się nie nauczy. Więc jeżeli opuszczasz wspólne zebrania Kościoła, jeśli nie czytasz Słowa Bożego, jeśli się nie modlisz, jeśli nie bierzesz czynnego udziału w życiu Kościoła, no to jak możesz powiedzieć, że się uczysz czegokolwiek? Niczego się nie uczysz. Żyjesz swoim własnym życiem. I nawet twoja deklaracja o tym, że idziesz za Jezusem Chrystusem, nie jest prawdziwa, bo nie może być prawdziwa. Bo jeśli ktoś idzie za Jezusem, to jest posłuszny. Jest posłuszny. No ale jeśli ktoś wręcz przyzna się do tego, że tak, jest chrześcijaninem, ale no tak bez przesady. Życie życiem, Biblia Biblią, Kościół Kościołem, tego się i tak wszystkiego połączyć nie da ze sobą. Słyszałem to od sporej grupy ludzi. Powiem ci, przyjacielu, przyjaciółko, że jeżeli tak mówisz, czy tak nawet myślisz, to nigdy nie narodziłaś się na nowo. Nigdy.
A jeśli nawet tak się stało, to już dawno się z tego wycofałeś i wycofałaś. Nie masz nic wspólnego z Bogiem. Ależ jak tak możesz mówić? Ktoś powie, przecież jestem na nabożeństwach, śpiewam pieśni, podnoszę ręce do góry. To nie jest dowód na cokolwiek. To nie jest dowód na cokolwiek. Pytanie jest proste. Czy twoje stare życie nadal masz na wyciągnięcie ręki? Nadal nim dysponujesz? Nadal tak żyjesz? Bo jeśli tak, to na czym polegało nawrócenie? Bo jeśli tak jest, to nigdy nie było nawrócenia. I oczywiście są różne przyczyny takiego stanu rzeczy, bo może być złe nauczanie, na przykład może być brak jakichkolwiek wymagań ze strony przełożonych Kościoła, co tak naprawdę niszczy Kościół. Mogą być inne przyczyny, może na przykład nie rozumiesz Ewangelii, nikt ci jej nie wyjaśnił. Też tak może być. Ale jeśli żyjesz starym życiem, to musisz rozumieć, że nie jesteś uczniem Jezusa Chrystusa. Dlatego nie jesteś w stanie się zaprzeć samego siebie i dlatego nie jesteś w stanie wziąć swój krzyż na siebie i dlatego nie jesteś w stanie naśladować Jezusa. Pytanie więc, co dasz za swoją duszę? Jaką zapłatę wniesiesz za swoją duszę? Przecież zażądają od ciebie świętej i czystej i nieskalanej duszy. Co dasz? Nic nie dasz, bo nic nie masz. Bo nawet gdybyś cały świat pozyskał, to i tak ci w niczym to nie pomoże. Tak Chrystus mówi, a ja mu wierzę. Liczysz na Bożą miłość? Skoro liczysz na Bożą miłość, to patrz na krzyż, bo to jest wyraz Bożej miłości. Tam na krzyżu Boża sprawiedliwość przybiła Jezusa do krzyża. Zamiast ciebie wisiał tam Boży Syn. Jeżeli Jego to nie ominęło, to i On nie ominie ciebie. Ale ty nie masz czym zapłacić. Więc pójdziesz na wieczne potępienie. I nic ci nie pomoże. Nie wierzysz, że Bóg jest taki. Nie wierzysz, że Bóg może miliony ludzi wtrącić do piekła? Nie możesz. To czytaj Biblię.
Czytaj Biblię. A ona mówi wyraźnie, nie bójcie się diabła, ale bójcie się tego, który jest w stanie i duszę, i ciało do piekła wrzucić. Na zawsze. Bójcie się Boga. Bójcie się Boga sprawiedliwego i świętego. Bójcie się takiego Boga. I nie liczcie na to, że On machnie ręką i powie, no dobra, masz wybaczone. Tak Bóg nigdy nie uczyni. Przekupić też się Go nie da. Ale możesz skorzystać z Jego oferty w postaci śmierci Jezusa Chrystusa na krzyżu. On zrobił wszystko, żebyś mógł żyć. On wszystko zrobił. On zrobił więcej niż wszystko, bo Bóg tak potrafi. Ale jeśli nie chcesz skorzystać z tego, co Bóg ma dla ciebie, to na co liczysz? Czego oczekujesz? Co niby miałoby się stać, co uratowałoby cię od wiecznego potępienia? Niczego takiego w Biblii nie znajduję. Bardzo mi przykro. Może to nie jest dobra wiadomość dla ciebie, ale to jest wiadomość, która cię powinna otrzeźwić i która powinna cię skłonić do tego, aby stanąć przed żywym Bogiem i zawołać: Ojcze, zlituj się. Zlituj się, bo zgrzeszyłem. Zlituj się, bo nie ma dla mnie nadziei. Zlituj się i niech krew Twojego Syna oczyści mnie z każdego mojego grzechu, bo tylko w Tobie jest moja nadzieja. Tylko w Tobie jest moja nadzieja. Ludzie, dziękujmy Bogu, że jest nie tylko sprawiedliwym Bogiem, ale jest też Bogiem miłosiernym i pełnym miłości. Ale nie liczcie na to, że jeśli nie staniecie się uczniami Jezusa, nie wyrzekniecie się swojego grzesznego życia, to Bóg jednak w jakiś przedziwny sposób wam wszystko wybaczy. Nie, tak nie będzie. Nie będzie wybaczenia, będzie potępienie.